No i kolejna plaża przed nami, do której zmierzamy, to Glifkada Beach. Tutaj od razu muszę powiedzieć, że jeżeli wybierzecie się na tą plażę, to musicie być przygotowani na bardzo dużą ilość serpentyn po drodze. Jedzie się po prostu tak, po wężowemu. Same prawie serpentyny, więc ostrożnie. A jak wygląda plaża? Zobaczymy za chwilę. Oczywiście proponuję zostawić samochód nie bezpośrednio, tak jak pokażę Wam nawigacja już przy samej plaży, bo tu może być problem z zaparkowaniem. Kawałeczek wyżej, wzdłuż ulicy śmiało możecie zaparkować, będziecie mieć pewność, że znajdziecie miejsce, bo tu może być problem, będziecie musieli kombinować, zawracać i tak dalej. Glifkada Beach to oczywiście kolejna piękna widokowa plaża, bo jak widać dookoła mnie też piękne widoki i morze, i góry. Natomiast tutaj już jest infrastruktura taka bardzo, e, że tak powiem, turystyczna, rozrywkowa, pompowane gadżety do pływania na wodzie, parasole do wynajęcia, leżaki, więc infrastruktura zrobiona bardzo pod turystów. No oczywiście przechadzamy się wzdłuż całej plaży, żeby zobaczyć tam dokładnie za mną, pod tym wzgórzem, jakieś bardziej dzikie i ustronne miejsca, bez leżaków, bez parasoli. A oczywiście ważne, ważna kwestia to to, że ta plaża jest sto procent piaszczysta.
No i tak jak za mną wygląda ta plaża już nie z taką infrastrukturą stricte turystyczną i barową, tylko sam piach, piękne wzgórze, no i oczywiście błękit morza. Plaża Ermones też przepięknie i malowniczo położona. Możecie ją zobaczyć już tutaj za mną. Z tyłu piękne wzgórza, na dole plaża, która jest generalnie w dużej mierze bardziej kamienista. Tutaj przy zjeździe na tą plażę my zaparkowaliśmy akurat przy tawernie zaraz na początku, ale jest znak, żeby zjeżdżać sobie do dołu i ewentualnie znaleźć tam parking. Nie wiem, czy on jest płatny, czy nie, ponieważ no nie jedziemy dalej, ale miejsce na pewno robi wrażenie. Jest przepięknie, malowniczo położona pod samym wzgórzem. Oczywiście jak to na Korfu, zielonym. Chodźcie, zobaczymy, jak dokładnie wygląda ta plaża. I oczywiście proponuję, żeby nie zostawać tylko na plaży, tylko przejść kawałek nią, żeby znaleźć się właśnie w tym miejscu, w którym ja się właśnie znajduję, czyli te cudowne, przepiękne klify. Oczywiście zachód słońca to jest najlepsza godzina, żeby się tutaj znaleźć, bo widoki naprawdę zapierają dech w piersiach. Tam za mną, za plecami została plaża, natomiast tu rozpościera się widok na tak piękną zatoczkę i oczywiście na zachód słońca. Jeżeli zależy Wam na złapaniu fajnych ujęć, czy po prostu zobaczenia przepięknych widoków, jak najbardziej polecam to miejsce. To jest naprawdę pięknie i oczywiście podkreślę to, że Korfu jest właśnie o tyle fajnym miejscem, że mamy tu możliwość wyboru plaż zarówno dla amatorów, amatorów spędzania czasu na piaszczystych plażach, jak i na tych kamienistych. Każdy ma tutaj możliwość wyboru i na pewno znajdzie coś dla siebie.
Oczywiście, jeżeli chcecie zobaczyć zdjęcia z tego oraz z innych miejsc na Korfu, które ja robiłem, jak pokazałem Korfu moimi oczami, zapraszam Was na mojego Instagrama. Znajdziecie do niego link tutaj poniżej. Zajrzyjcie, subskrybujcie też ten kanał, wtedy żaden z moich odcinków Was nie ominie, a z Korfu na pewno coś będzie się jeszcze pojawiać. Dajcie łapę w górę i napiszcie komentarz, jeśli odcinek Wam się podobał. Szczerze mówiąc, muszę przyznać, że ym, nie nastawiałem się na Korfu, na Kor-, jeżeli chodzi o Korfu, na taką różnorodność i na tak wspaniałe widoki, mimo tego, że tak dużo o tym czytałem. Jakoś tak zawsze Korfu wydawało mi się oklepaną, bliską wyspą. Natomiast uwierzcie mi, że zwiedzając każdą z plaż i całą wyspę, natkniecie się na tyle różnorodnych miejsc, że naprawdę można się zachwycić. Wspaniałe jest to, że są i klify, tak jak wspominałem, i piach, i plaże piaszczyste, do tego ta zieleń. Naprawdę wszystko składa się w jedną całość. Jeżeli kiedykolwiek będziecie się wahać, czy wybrać Korfu na podróż, ja daję rekomendację temu miejscu. Jest naprawdę przepięknie. Pamiętajcie, że plan mojego zwiedzania, krok po kroku, tak jak ja zwiedzałem wyspę i te plaże, po kolei znajdziecie pod odcinkiem w opisie. Tam po kroku, po, krok po kroku możecie ściągnąć sobie, skorzystać po prostu z tej trasy, którą ja zrobiłem, będąc na Korfu. Kolejny dzień tripa samochodem. To już wyprawa w stronę e, miejscowości Paleokastritsa. No i zaczynamy od miejsca plaży, która nazywa się La Grota. E, no i jakby stąd, z tego co się orientuję, bo pewnie będziemy za chwilę tutaj badać sytuację, wypływają łódki, gdzie można zwiedzić takie groty na morzu właśnie w klifach. Też piękny, malowniczy teren. Na pewno miejsce warte odwiedzenia. Dzisiaj pogoda już nie tak rozpieszczająca jak w poprzednie dni, ale jak na zwiedzanie w sam raz.
Miejsce bez wątpienia piękne, ale na pewno robiące większe wrażenie w um, dobrą pogodę. Dzisiaj niebo jest trochę zachmurzone, więc e, woda nie robi aż takiego, znaczy generalnie te groty nie robią chyba aż takiego wrażenia. Jeżeli chodzi o ceny e, rejsu łódką, wygląda to tak, że przepłynięcie się po tych okolicznych grotach za osobę to koszt dwadzieścia euro. Natomiast e, rejs po tych grotach plus, plus do, jak to pan nazwał, Paradise, czyli przypuszczam, że do najpiękniejszej groty tutaj w okolicy, z pływaniem i możliwością skoków do wody, to już czterdzieści euro od osoby. My rozmyśliliśmy się e, z tych rejsów, w sensie nie zdecydowaliśmy się, ponieważ uznaliśmy, że przez to, że pogoda dzisiaj jest jaka jest, nie będzie to robić aż takiego wrażenia, ponieważ jeżeli świeciłoby słońce, woda byłaby bardziej przejrzysta, to wtedy miałoby to sens. Natomiast samo to miejsce robi wrażenie, a my uderzamy dalej. Myślę, że warto, ale faktycznie w lepszą pogodę. Zobaczcie, jak to wygląda tutaj z bliska. Kolejny punkt na naszej mapie to miejscowość Paleokastritsa. Od tej plaży czy klifów La Grota oddalona dosłownie rzut beretem. Uważana za jedną z najbardziej malowniczych miejscowości na Korfu. Tutaj w tej miejscowości cechą charakterystyczną jest to, że jest sześć różnych zatoczek, które warto odwiedzić. No i oczywiście skaliste tereny, skaliste dno, klify, więc jakby malownicze bardzo tereny i przejrzysta woda. Oczywiście trzeba zejść na dół ze wzgórza i warto zostawić samochód w bezpiecznym <laughs> miejscu i nie pchać się jakoś bezpośrednio w bardzo bliskiej odległości przy jakiejś plaży czy zejściach na plażę, bo tam z reguły tych miejsc parkingowych nie ma. Schodząc e, takim głównym zejściem tutaj na e, tą największą plażę Paleokastricy, możemy napotkać ogromne bananowce. Spójrzcie, one są tu nade mną i oczywiście mają też owoce. Popatrzcie.
Jedna plaża, najwęższa za nami. Do niej prowadziło zejście od restauracji Dolphin. Delfin. No i teraz przeszliśmy z powrotem do góry, do głównej ulicy. Idziemy wzdłuż głównej ulicy w tej miejscowości. Szukamy kolejnych schodów, które prowadzą na dół i przechodzimy do kolejnej plaży. Będąc tutaj, zdecydowanie przygotujcie się na pokonywanie sporej ilości stopni i schodów, ponieważ główna ulica, na którą dojedziecie przyjeżdżając tutaj, jest u góry. Natomiast żeby dostać się na każdą z plaż, trzeba schodzić na dół. Potem, żeby przejść do kolejnej, prawdopodobnie trzeba wychodzić znowu do góry, do głównej ulicy i schodzić kolejnymi schodami. Także cardio gwarantowane. No i prawdziwa eksploracja polega na tym, że nie zawsze trafimy w miejsce, do którego chcielibyśmy trafić. Ta droga, którą teraz szliśmy, nie prowadziła do jakiejś super fancy plaży, tylko do takiego miejsca. Ale takie zwiedzanie też ma swoje uroki. Spójrzcie, gdzie trafiliśmy, licząc na to, że przyjdziemy na jakąś super piękną, kamienistą plażę. Ale widok na marinę i na port Paleokastricji też robi stąd wrażenie. To ta plaża, której szukaliśmy. No i według mnie właśnie to są uroki takiego samodzielnego zwiedzania, bo właśnie możemy <laughs> trafić w takie miejsca jak ta, przedrzeć się przez krzaki, żeby dojść do takiego miejsca jak to za mną. No i plusem kolejnym jest to, tutaj są schody właśnie, którymi będę schodził. Um, a plusem jest to, że żeby dojść na plażę, nie musimy znowu wychodzić do góry, do głównej ulicy, robić cardio i schodzić znowu, tylko możemy przekombinować i dotrzeć tam szybciej.
No i oczywiście e, zrobiliśmy rekonesans tego, jak wygląda cena wycieczki po grotach tutaj em, już z mariny. No i oczywiście z tego miejsca, które nazywało się La Grota poprzednio, tutaj jest już taniej. E, jest tak, że wycieczka tylko po grotach bez Paradise Beach e, kosztuje sześćdziesiąt euro za całą łódkę, e, wynajem łódki. Natomiast e, wycieczka z po grotach plus Paradise Beach, gdzie można popływać, to już jest osiemdziesiąt euro. Tam było drożej, tu jest trochę taniej. E, no my wahamy się tylko dlatego, że mamy wątpliwość, czy w taką pogodę rzeczywiście będzie to robiło takie wrażenie, jakbyśmy chcieli, żeby robiło. Mm, tylko dlatego się zastanawiamy. E, natomiast jeżeli wy będziecie chcieli skorzystać z opcji właśnie rejsu łódką po tych grotach tutaj, to od razu polecam, żeby nie korzystać z La Groty, jeżeli chcecie zaoszczędzić, tylko przyjść czy podjechać do mariny Paleokastricji i już stąd wynająć łódkę, bo na pewno dzięki temu zaoszczędzicie.
W tym odcinku to wszystko, ale to jeszcze nie koniec. Niedługo pojawi się kolejny, trzeci już odcinek ze zwiedzania Korfu. Do zobaczenia w następnym odcinku.